Ach, wreszcie będziemy mogli odpocząć i zamiast ciężkiej pracy popijać drinki na plaży.
Ta. Po tylu miesiącach zbierania pieniędzy na wakacje, wreszcie możemy tam polecieć.
Co się dzieje?
Uwaga, uwaga! Padło nam skrzydło. Spadamy w dół. Spróbujemy wylądować na najbliższej wyspie.
Cholera jasna.
Wszyscy nie wstawać, trzymać się swoich miejsc.
O mój Boże.
Faga. Faga! Nic ci nie jest? Faga!
Tu jestem. Dlaczego jestem taki mały? Co się dzieje?
Cholera jasna. My żyjemy?
Wydostańmy się stąd jak najszybciej.
Chłopaki, gdzie my kurde jesteśmy?
Tiger, masz może jakieś nowe informacje na temat portalu? Czy wezwałeś nas tu ze względu na coś innego?
Tak, to informacja na temat portalu. Po 30 latach błąkania się znalazłem, gdzie jest ostatni portal. Jest on pod ziemią.
Marsos, wyruszysz z nami? W końcu to ty nam pomogłeś.
Tak, z wielką chęcią poznam wasz świat, albowiem od pierwszego roku życia jestem tutaj i się wychowałem wśród pingwinów. Co prawda większość dalej traktuje mnie jako wroga, ale to tylko dlatego, że nie mam tego samego wyglądu co oni.
W takim razie kiedy wyruszamy?
Czwartek, godzina 18.